Zdrowie to fundament naszego życia. Wpływa na nasze ciało, emocje i na relacje z otoczeniem. Jako terapeutka patrzę na pacjenta całościowo. Dzięki temu mogę dostosować terapię do jego bieżących potrzeb. Zależy mi, aby pacjent był zaangażowany w swój proces terapeutyczny. Dlatego tak ważne jest, aby zrozumiał, co mu dolega i jak zmiana kilku nawyków może pomóc mu w radzeniu sobie z dolegliwościami w przyszłości. Nie tylko umiejętności techniczne, ale także budowanie relacji opartej na wzajemnym szacunku i zaufaniu to fundament mojej pracy. Zależy mi, aby każdy czuł się zrozumiany i wspierany w dążeniu do powrotu do zdrowia. Moja praca opiera się na wiedzy zdobytej na studiach fizjoterapeutycznych, na wielu szkoleniach z zakresów terapii manualnej, akupunktury i terapii pijawką lekarską. Ciągłe doskonalenie umiejętności pozwala mi skutecznie radzić sobie z wyzwaniami terapeutycznymi oraz dostosować terapię do indywidualnych potrzeb pacjenta. Nazywam się Joanna Hartman i pracuję w gabinecie Holistyczne Centrum Zdrowia.